Przez prawie dwa tygodnie przyzwyczaiłem się już do kruchości mojego istnienia oraz do niestabilności nowych ciał na zakresie. Wyzbyłem się już strachu przed zakończeniem mojego życia i wtedy już mogłem wyruszyć na pierwszą misję, którą zwieńczę moją śmiercią. Śmierć numer dwa. I przyszedł czas, że na próbę realizmu została wystawiona historia o morskim potworze zwanym Starym Wyjadaczem. Przydomek ten oczywiście został wymyślony przez krasnoludy zamieszkujące Harrogath. Tam również ma swój teren. Podobno od wieków nie pozwala dotrzeć krasnoludom do wyspy położonej za ich krajem. Zupełnie jakby chciał jej bronić. Według historii posiada łapy jak najzwyklejsza ludzka istota posiadająca kciuki. Mimo tego zamiast nóg ma dziesiątki macek. Według mnie ten opis jest zbyt abstrakcyjny, bym mógł go sobie wyobrazić. Jasnym oczywiście było to, że dla podróżnika było to specjalnie interesujące. Moja wyprawa się rozpoczęła. Udałem się na Harrogath. Tam rzecz jasna gromadziłem informacje o starym wyjadaczu. Dowiedziałem się, gdzie znajduje się dokładnie. Legenda z czasem stała się faktem. Byłem coraz bardziej zafascynowany tą historią w przeciwieństwie do jej mieszkańców. Wizja potwora kryjącego się w odmętach najgłębszej wody, mogącego powalić okręt jednym machnięciem łapy i mogącego połknąć wieloryba w całości, budziła w ich sercach strach. Na wschodzie Harrogath wynająłem łódź i popłynąłem na tę wyspę. A wyspa ta zamglona widniała na horyzoncie. Po chwili woda zrobiła się spokojna i cicha. Było tylko słychać plusk wioseł o powierzchni. Gdy tylko ląd za mną zupełnie się zamglił, to przede mną pojawiła się sylwetka stwora, który swą wielkością dorównywał wyspie, którą wówczas bronił. Ujrzałem potwora wyglądającego jak z opowieści. Czułem się, jakby patrzył na mnie sam Bóg mórz. Pokryty łuską stwór, którego macki wystawały ponad powierzchnię wody. Swą wielką posturą wzburzył tą spokojną i cichą wodę w taką wyjętą jakby ze sztormu. Z głową sięgającą ponad chmury i nie ruszając zupełnie ciałem, w mgnieniu oka zupełnie ściągnął mnie na dno.
Zupełnie nie wiedziałem, kiedy znalazłem się w wodzie. Nim meduza uleciała, tak jak zwykle to robię, ujrzałem jeszcze dno morza. Było całe usłane w jego sidłach, zupełnie jakby okalał nimi całą wyspę. Były tak ogromne, że moje oczy nie ogarniały ich.
Tak zginąłem po raz drugi.